Ja!
Witajcie ludzie, znowu gramy w Wino Adventure.
Część.
I teraz ostatnio co mieliśmy zrobić, to pójść do szanownego pana Melchiora, żeby dowiedzieć się co dalej. Więc on mówi, wspaniale, powstał nam, pozostał nam do zdobycia tylko jeden składnik.
Pozostał. Jaki?
Jest to... Oko cyklopa, kurwa mać. A gdzie znajdę cyklopa? Cyklop mieszka zaraz niepodal w górach śnieżnych. Idź tam i ubij, skurwysyna. Ale uważaj, bo to dziwka mocna i zła. Ubij cyklopa i przynieś mi jego oko. Spoko, loko, foko. Pójdziemy do cyklopa, który mieszka w górach. E, tutaj znaczy się. Ja się teraz idę na, mo na całość, przecież nic mi nie zrobi, ale pewnie debili będą.
O, co to bałwan? On coś robi?
Nie. To jest ta trapa taka, wiesz, urozmaicenie.
Mm. A, oczywiście gówna po drodze. Yeti, ta?
Tak.
Nie, wielka stopa.
Wielka stopa.
No to czyli Yeti.
Ale mocne to. I będziemy teraz tym mordy bić. Chociaż chyba czarami by się bardziej opłaciło. Ale chędożyć. Jak już niech pójdzie, zobaczymy na ile hitów ich położymy. Oj, mocni są.
Niedobrze.
Tak.
Kurde, jak życie zabieraje dziwnie.
No. O nie, będę musiał używać moców. Tego jeszcze atakiem wykończymy. Dobra. I teraz na drugiego mocy trzeba użyć, bo słabo to widzę.
O, wiatr na nie... Ale on ma futro, to nie wiem.
<laughs> Jakie to ma znaczenie?
O, dwieście dziewięćdziesiąt cztery. Nieźle.
Tak.
Fixer to jest bardziej od magii, tak?
Tak, tak, tak.
Ale on ma jakieś kiczowe magie.
No, co ty? Bo to on głównie od leczenia jest.
I teraz musisz się napić wszystkiego, bo kur zabrali ci tyle. Weź. Nie, napij się.
Plecak, średnia mana, duża mana, apteczka.
Apteczka.
Mała. Już tyle życia dodało.
Ale mało, niepełne. O, i git. A manę?
I jeszcze średnie manę. Temu damy.
Chociaż tamtemu drugiemu chyba bardziej się opłacało.
Oj, dobra.
A duża mana?
Oj, dobra, dobra tam. Już pójdziemy, teraz trzeba tego trolla szukać.
Yy, cyklopa chyba.
Cyklopa.
Ale skąd wiesz, gdzie on jest?
Nie wiem właśnie. Nie pamiętam. Ale gdzieś w górę się szło.
Mamut.
Teraz czekaj, jakby czym ich tutaj
No.
błyskawicami trzeba lecieć. Wszystkich trzeba zjechać, bo to trudno ich pokonać jest. To nie są jaja.
A było trzeba kupić zapas tych miksturek.
Też o tym myślałem, ale przypóźno troszkę. Ale mamut to chyba jeden z tych najgroźniejszych.
Ale po, przecież mówię, że potem jest ich nadmiar.
No bo był.
Był? Kiedy?
Nie wiem. Może wcześniej nie zbierałem i wcale nie używałem.
No właśnie.
Nie pamiętam już. Ale ważne, że mamuta pokonaliśmy, tam doświadczenie jakieś znajdujemy.
O, duża apteczka, dobrze. No weź się ulecz, ej. Bo po każdym biciu ryja to ci... No i teraz jeszcze duża mana, bo o fixer dużą, no.
Au. Dobra. Lecimy dalej. Mając nadzieję, że już spotkamy tego. I co to jest? Aha. To, to nie miało celu.
Nie no. Kurmać.
O, mamuta chyba się szybciej...
No, ma, mamu, mamuta można kroić mieczem.
Tak.
Przydałoby się zdobyć ten kurewski miecz, nie?
No. Ale on troszkę kosztuje.
Troszkę dużo.
Tak. I nie ma jak na niego zarobić na razie. Więc trzeba poczekać, aż będzie kasy. No, dużo.
A kiedy będzie czterech? Znaczy kiedy trzeci dojdzie?
Jak będziemy mieli balonik.
Czy już lepiej?
Tak. Już prawie się udało tam.
A czwarty?
O, levele wbiły.
A czwarty?
Co czwarty?
Kiedy czwarty będzie?
Też wtedy.
Czyli dwóch dojdzie.
Czyli po pokonaniu smoka.
W prawo, w prawo, w prawo.
Czy w lewo? Ale w prawo wróciliśmy.
Nie, w prawo. Ale tam jeszcze było rozgałęzienie w prawo.
No to w drugą stronę chyba się szło.
O, widziałeś w prawo.
Mamuta to się pokona na zbicie mordy.
Tylko dlaczego wcześniej było dwieście damage'a mu zadaliśmy?
No bo byliśmy mocni. Ale było minęło.
Ale teraz mamy większy level i co?
No i jajco, trzeba czekać.
A to komu wbił level?
E.
Fixerowi czy W W dziesięciosowi?
Chyba Fixerowi chyba.
No to mają takie same levele teraz.
Możliwe. Chociaż nie wiem. Trzeba zobaczyć, jak to pójdzie.
Ale patrz, jaka fajna gra, że ją zrobili.
Tak. Akurat coś dla nas, wiesz?
Brawo. Kurde, dlaczego to, tu, to wszystko działa na takiej samej zasadzie jak pustynia, nie?
No, niestety.
Kurczę, ty nie pamiętasz, gdzie jest ten głupi troll.
No szkoda, bo tu dużo będzie takich rzeczy, że będzie trzeba przypomnieć sobie, gdzie co jest.
Magia.
Wróć!
To jest gra dla wytrwałych, trudna bardzo.
Ale za to bardzo fajna fabuła.
No, fabuła jest interesująca, ludzie, więc... Tak, jest.
Warto w to grać. I w ogóle ta gra jest polska, a akurat to polskie to dobre.
Da.
Więc jest się z czego cieszyć. A jakby tej gry nie było, to moje dzieciństwo by nie było takie rozrywkowe.
<laughs>
Bo tyle, ile ja się tak śmiałem, że mnie brzuch z tej gry bolał, ale to było u braci ciotecznych. Ja do tej pory to wspominam. Nie ulu, ulecz się! Bo patrz, jak wszystko wpyte mało.
No masz. O, od razu dużo mana, wszystko zdało.
Ale apteczka. A duża apteczka całe życie. Na...
Nie, ona tam pięćdziesiąt procent, to wiesz. O, dobrą drogą poszliśmy.
O, dobrze.
O, tu powinien gdzieś chyba być.
Skąd wiesz?
No bo jest już takie jakby w jedną drogę rozgałęzienie. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Aha.
Wróć.
Ale dlaczego Fixer ma takie dupne czary?
No bo to jest on głównie od leczenia jest. I na przykład jak ja się biłem ze smokiem, to głównie właśnie używam jego leczenia co jakiś czas.
Tak?
No, bo on wszystkich leczy.
A, tak naraz.
No.
A ono dużo leczy?
No tak o trzysta.
O!
Czy tam dwieście, ale w każdym razie to się liczy, bo właśnie to tak wyrównuje przewagę. I on, i on jest używany jako właśnie taki leczniczy gościu. Tak, i tu znaleźliśmy dużo apteczek.
O, piętnaście level Fixer, czyli...
Teraz plecaka użyjemy, dużo apteczkę temu, temu. Już jest spoko. Tylko nie mamy many. Uj, uj, uj.
Już dupa.
No nie wiem.
Może mieczem go pokonamy.
Tak. Pewnie znowu coś znamy. Zaraz. Psz. A to już chyba... No. Ty głupi, ty zginion, zgin, zginąć zaraz. Cyklop cię zrozjebie. Rozjebać.
<laughs>
<laughs> Super słowo. On kamieniami będzie rzucał.
To tak.
Coś tam. Tak.
To trzeba zużyć yy, te, te, te czary już, tak?
Znaczy, no starać się to wszystko używać, bo...
A potem tylko z miecza. Tak?
Znaczy u Fixera to zauważyłem, że nie będziemy jego używać mocy, tylko leczenie. Eee, super leczenie pięć. Żeby nie za dużo.
Ale dużo dał. Tyle, ile ci zabrał.
Już chyba W W dziesięć S many nie ma.
Dobra. Będziemy tak robić. Ma jeszcze. To używamy dopóki możemy.
A potem już dupa.
Później liczymy na szczęście.
No bo już... Oho. Nie!
No.
O!
Ale trochę idzie. Teraz będzie, oj. Będzie zabawy od groma.
O. <laughs> On ma zęby z pikselów.
Co ty? <laughs> I to czarne.
Ale patrz, już coraz lepiej.
I to będzie tak nawalać jak debil ciągle.
Ale ile on ma życia? O, patrz, sto pięćdziesiąt siedem?
No. To dużo.
Żebyśmy przeżyli, żeby się udało, żeby nie było trzeba to ileś razy powtarzać.
I tak wygramy już, bo widzę, to idzie w jakimś tempie to idzie, nam za bardzo nie zabiera, my mu tak w miarę dużo, więc
Ale... Kurde, skałami wywalił. Oj, Fixer, niedobrze z nim.
jeszcze jakoś... Oj, Fixerowi nic nie grozi, on nie ma.
Dlaczego?
A dopiero jak będzie miał pięćset, to go wszystkich podleczymy, bo widzę, że na razie wszystko jest normalnie jak trzeba.
O! Zwycięstwo, kurwa.
Tak, tak, tyle do, dużo, bardzo dużo kasy, levelów powbijało.
O, o. O.
Zdobył się oko cyklopa.
I znowu weź ich, bo się znowu trzeba się...
Właśnie, eee, apteczkę du...
Co to apteczka, coś hiper, coś tam?
Że wszystko na maksa podlecza.
A.
I manę i tak dalej. Czekaj, a manę nie mamy, to już będzie... O ja. No dobra. Będzie trzeba te wskrzeszacze posprzedawać, bo one niczemu nam nie są potrzebne.
Tak?
No. Bo przecież fixera mamy to jak coś tam wskrzesz... wkrzesi.
A, i on nie musi wskrzeszacza mieć.
Czyli no jak on zginie, to raczej trzeba mieć.
No, no dawaj, wal.
A więc i tak wskrzeszacz będzie trzeba mieć, bo chyba na smoku to mi nieraz zginęli. A w ogóle ich podszkolę wcześniej i będzie git. Git maryna.
Jak się uda.
Tak, tak. Bo musi się udać, co nie ma wyboru.
Chociaż można tak hakować, że w plikach gry można sobie dać pieniądze i tak dalej, nie?
A, no.
Pewnie się da.
W zapisie. To, oj, to broić trzeba.
No. Dla chcącego nic trudnego, ale... No. Raczej bardziej od początku wszystko chcemy przechodzić i tak z taką trudnością. Czy z, przeży- z przeżyciami, czy się uda, czy się nie uda. Rozumiecie chyba, nie?
Nie.
Ale już duże levele są, to wiesz.
A te levele chyba szybko wbijają, nie? Czy nie?
No tak wiesz, z czasem coraz wolniej.
O.
Ale i tak mają taki dosyć normalny sposób, bo później będzie ci coraz więcej za debili dawać.
O, to dobrze.
O, znowu level jakiś bił.
Fixerowi. Prawo.
To w dół.
O tędy właśnie. A potem yy, ciągle w dół.
Tak zapieprzyć.
Zawsze coś się na górze znajduje.
No. Przyzwyczajenie.
Najpierw trzeba zbić mordę Yeti. Dlaczego tak nazwał to Wielka Stopa, a nie Yeti?
No właśnie. Ale mniejsza, ważne, że fabułka jest, a nie jakieś tam.
Patrz, dobrze, że to gówno magii nie używa. Nie?
No. Bo pewnie wcale nie ma.
Ale patrz, ty uderzyłeś Yeti mieczem za tyle, ile... Ten... O, właśnie, ile błyskawica na przykład.
Później błyskawica ma też mocniejszą moc.
A to... A ile jest mieczy w tej grze? I łuków?
Mało. Jeszcze będzie coś, co będzie się opłacać, to później.
A skąd wiesz?
Takie zapieprzanie po labiryntach bez celu, co zajmie gdzieś dziesięć pięć minut, ale ja to wytnę. To dla was będzie się opłacało.
A bo dlaczego?
Bo dostaniemy takiej właśnie łuki jakieś ten, od takiego kosmity debila, trolla. Zobaczysz, o co chodzi później.
A to kiedy będzie?
Później.
Ale to jak daleko później?
Jak balonik się będzie miało.
A, i ty będziesz już robił co chcesz, tak?
Tak.
Oj, mało, oj, kur, mało życia bardzo, Fixer.
Jak połowa praktycznie.
No ale Fixer bardzo mało.
No to co, wystarczy.
To wystarczy, zbiją mu ryja, to już nie wstanie. Musisz się napić tego gówna.
Ale patrzę, kogo pokonaliśmy, to jest plus. To jest ostatni został. On zejdzie tak, jak tu przyszedł. Szybko.
A, czyli mu nie warto kupywać tamten miecz za tyle kasiory, ta?
Jaki?
No tamten, co jest w sklepie.
No trzeba, bo później będą tacy przeciwnicy, że klękajcie narody, to i tak prędzej czy później trzeba.
Ten miecz kupić.
Tak. Bo inaczej nie pokonasz.
To dlaczego od początku nie można?
Bo...
Bo mało pieniędzy, ta.
Tak.
Właśnie.
Apteczka duża po jednej, bo nie chce mi się. Życie im starczy dalej.
No to pra- też prawda.
Gdzie teraz? Tu.
No, no chyba tędy nie.
Yes.
Wyszliśmy.
Dobra, teraz pójdziemy standardowo do burdelu. Tak, nie cierpię tych głupich labiryntów.
Tu, tu i tam, i tam, i tu. Burdel mamy jak zwykle na górze. Wejdziemy. Zrobimy to, co trzeba. Pyk, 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 pyk.
I po co wtedy braliśmy tyle, te, ten duże apteczki, nie?
No. Nie opłacało się.
A ten miecz to za milion? Za dwa miliony czy za ile?
Za darmo, co się dostanie. A ten to, co w sklepie to...
Ale ten jest lepszy, czy...
Czekaj, w ogóle ile ja mam kasy? osiemdziesiąt trzy tysiące, starczy chyba.
A ten w sklepie jest lepszy niż ten w tym? Ten co tamten? Co dostaniesz od kosmity?
Nie. Ten, co kosmity dostałem, to będzie o wiele lepszy. Miecz królewski, to mam miecz wypaśny. Raz poproszę. I to jest topór, super pijacki łuk też poproszę. Wypierdolona zbroja.
<laughs>
Hmm. Mam, nie mam, nie mam tyle kasy, raczej dla jednego.
Wypierdolona. Wypierdolona zbroja, wypierdolony hełm.
To kupię po tym.
<laughs>
Co się śmiejesz?
Fajne nazwy.
Czekaj, teraz muszę...
Sprzedaj te wskrzeszacze, czy nie?
Czekaj, właśnie muszę ludziom pozmieniać. To wymienimy na wypaśny, a temu nie, temu nie ruszamy na razie. Bo fix robi pijacki łuk, no coś tam.
Super pijacki.
I temu pozmieniamy, bo tak.
On słaby.
I trzeba. Dobra, dzień dobry, sprzedam. Miecz kurewski poszedł. Żelazka zbroja poszła. I żelazki chem poszedł. Dobra, dziękuję, do widzenia.
Ej, a ten wskrzeszacze. Te wiesz.
A, sprzedać też. Tak, posprzedamy tak. Eee, cztery.
Wow. Ile warte.
Do widzenia.
A co, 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 co? A nie, dobra, dobra.
No i teraz pójdziemy do pana, pana.
Ciekawe, ile teraz będziesz, po ile walił tym kurewskim
Tamtego. Mało, to różnica prawie żadna taka, wiesz, o pięćdziesiąt może. Dobre. Witaj, Melchiorze. To Melchior. Tak. Pyk. Moje kurwa kongratulacje. Mam już wszystkie składniki, więc mogę ci za z zrobić ognisty klucz.
zrobić.
Poczekaj chwilę. No super. Ale jeszcze chwilkę. Ta robota.
Ale fajnie robi.
Tak.
A muzyczka...
Za chwilę skończę.
A muzy muzyczka z tego, z menu głównego, nie?
No, gotowe. I teraz muszę do niego zapieprzeć. Ognisty klucz ukończony. Dostaje się ognisty klucz.
Ale mu, ale nuta.
A, że...
Masz już ognisty klucz, możesz więc już iść otworzyć pieczęć, za którą ukryty jest balon. Potem musisz polecieć na Wyspę Smoków, by odzyskać tanie wina. Powodzenia.
Ta niewina.
Ruch, ratuj świat, odzyskaj wina. Nie miałem przeczytać, ruchaj. Lol. Dobra.
Gdzie ta pieczęć?
To sobie popieprzymy.
Gdzie jest ta pieczęć?
Tam w pewnym miejscu. Czekaj, kurmać.
A gdzie ty idziesz?
No otworzyć pieczęć.
To idziesz tam?
No.
A gdzie to, to jest?
Tam. Gdzie i... Kurmać. No i zaraz pewnie coś na pustyni, tak? Nie, dobrze.
O!
Fiu, drogi mi się pomyliły. Teraz nic nie ma prawa mnie zatrzymać, to mogę zapieprzeć.
A, bo tu żule były, nie?
No, to ich powybijałem wcześniej, nie wiem, czy na nagraniu było, było chyba.
No było, było.
I otworzymy pieczęć. Pizd.
Jebut.
Atomówka poszła.
Tylko z lewej strony powinno być.
I teraz sobie balonikiem pomykamy pięknie. Możemy sobie tu polecieć. I wszędzie, wszędzie, tu jest taka duża mapa ogromna. O, tu właśnie dostaniemy drużynę, tam...
To idź do drużyny.
Czekaj, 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 bo jeszcze pozwiedzamy z wami mapę. Takie gówno, praktycznie nic nie ma.
Drużynę weź.
Tu jest dużo osad będzie gdzieś tu mniej więcej, jakiś...
No drużynę.
No i dobra, no. Zajmijmy się tym, czym mieliśmy się zająć, więc wylądujemy tu. Dzień dobry. Pierwsze ten. Cześć. Co wy tutaj robicie? Gadaliśmy z Melchiorem i powiedział nam, że tutaj mieszka smok, co zajebał wina. Nie mogliśmy się dostać do balonu, więc przypłynęliśmy w pław. Lad jest cykor i nie chce iść i napierdalać się ze smokiem, a sam nie dam rady. Ale teraz jesteś tutaj, razem damy radę. Dołączył do drużyny. Ja nie idę, trykam za bardzo, idźcie kurwa sami. Spoko.
Ale dlaczego ten...
I tak, tu jest właśnie smok. Będzie dużo z nim zabawy. Ale to potem.
Ale dlaczego on nie chce dojść?
Nie wiem, tak zaprogramowane, bo za łatwo by było chyba.
Dyzio!
A, bo smok ogniem nawala, on jest odporny na ogień i by było za łatwo, rzeczywiście, no.
<laughs> A Dyzio na co odporny je?
Eee, tak. Na czarną magię. No, Dyzio jest gorszy od Fix.
A W W dziesięć jest na co?
Sam nie wiem.
A Fixer na co?
No takie wiatrowe rzeczy. Tym, co, czym włada. A, to W W dziesięć S na pioruny. Tak. No, więc ludzie, z tego to miejsca będę się z wami żegnał, więc subscription, application w górę, dobre komentarze was proszę. I zachęcam was do oglądania moich innych filmików z to gry, innych gierencji.
Mu.
A zatem czas ja się z wami żegnam.
Ja też się z wami żegnam, cześć!
Nara.